Witam Was na zajęciach. Dzisiaj będziemy robić pająki. Zobaczcie, takie ozdobne pająki. Każdy z Was wybiera sobie do ozdoby to, co będzie chciał. Ale od początku zaczynając, potrzebny nam jest filc, który przed, mamy przed sobą i narysowany macie tu. Kawałek kartki, tak jakby ósemka była, ewentualnie Bałwan, właśnie.
Bałwan.
Może być formą dla naszego pająka. Każdy z Was ma przypięte dwie części, bo musi być góra i dół pająka. Dlatego jest tu szpilka wpięta. Każdy z Was wytnie sobie obie części od razu, tak żeby mieć górę i dół pająka. Każdy z Was też posiada przed sobą cztery takie długie filofagi, sprężynki niektórzy mówią. Dodatkowo macie taką krótszą część do pająka i każdy z Was przed sobą posiada dwa oczka. To już zależy od Was, czy będziecie chcieli na końcu dodać oczek więcej, czy nie. I każdy z Was najpierw wycina sobie tułów pająka. To rozkładamy przed sobą górę i dół tułowia. Bierzemy tego jednego filofaga długiego i składamy na połowę. Później przytniemy. Po to, żeby wyznaczyć miejsce przyklejenia nóg pająka do tułowia. Aby nogi lepiej się trzymały, możemy użyć kawałka filofaga, żeby skręcić, żeby wiedzieć, gdzie jest środek i żeby się nogi nie przesuwały względem siebie. Mając tułów, kładziemy przed sobą w ten sposób, żeby węższa część głowa była na górze, a tułów na dole. I będziemy zaraz pod głową nakładać klej na gorąco. Nakładam klej zygzakiem w niewielkiej ilości. Kładę sobie przed sobą, a następnie nogi, które mieliśmy wcześniej wyznaczone na po połowie, doklejamy do tułowia. Po doklejeniu nóg będziemy przyklejać szczękoczułki. To jest ten mały element, można sobie kolorowy użyć.
Na górze głowy nakładamy odrobinę kleju. Następnie szczękoczułki wyginamy w literę U i dajemy na klej. Kolejnym elementem będzie sklejenie dołu tułowia z górą tułowia. I klej będziemy nakładać od końcówki tułowia poprzez głowę i nogi aż do drugiej części. Na tym etapie najłatwiej nam będzie dekorować. Dlatego kładziemy pająka przed sobą i naklejamy jemu oczy. Pająk, który jest do pokazu, ma ozdobę zrobiony z filofaga, wygięty zygzakowo. Wy możecie sobie na przykład zrobić kółko, ewentualnie skorzystać z naszych cekinów kolorowych, przyciąć i dodatkowo zrobić ozdobę pająka. Na tułów pająka nakładamy odrobinę kleju. Musimy chwilę odczekać, żeby się nie poparzyć, a następnie tą swoją ozdobę doklejamy do pająka. Naciskając, radzę odwrócić i docisnąć mocno do stołu, tak żeby się ozdoba nasza przykleiła. I teraz musimy go tak ukształtować, żeby stał na nogach. Jedną stronę zaginamy i drugą stronę zaginamy. Po zagięciu czterech nóg łamiemy na samej końcówce, wykonując jakby stopę pająka.